W Addiction Zuza wpadła w oko chłopakowi, który siedzi przy stoliku obok.
Zuzka, a ty cały czas o tym samym.
Poczekaj, bo ten chłopak chyba idzie do ciebie.
Czekaj się na mnie chwilę.
Faktycznie.
Cześć, jestem Maciek.
Cześć.
Może to głupio zabrzmi, ale to mój numer telefonu.
No okej.
Przepraszam, jeśli się narzucam.
Nie, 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 nie narzucasz się w ogóle, prawda, Zuzka?
Wiesz, podobasz mi się i pomyślałem, że jak będziesz miał jakieś wolne popołudnie, to napiszesz.
Okej.
No super. A jak masz na imię?
Okay. Zuza.
Zuza, bardzo ładnie. To hej.
Zuzka, pierwszy raz nie zachowałaś się jak desperatka, olałaś jego zaloty i bach, masz numer telefonu.
I co, napiszesz?
Mela, zwariowałaś?
Zuzka, klin klinem, no. Powinnaś do niego napisać, bawić się, umawiać, szaleć, żyć.
Tak? Klin klinem? A to by było miło, jak Iruś zaraz po zerwaniu szukał sobie nowej dziewczyny?
Ale to była zupełnie inna sytuacja. Poza tym sama ją przed chwilą nakręcałaś na tego gościa.
No ale niewinnie. Poza tym uważam, że Zuzka teraz powinna być sama, skupić się na sobie.
No to mówiłam to od samego początku, więc teraz już nie udawaj takiej mądrej.
Tak? To dlaczego w takim razie?
Zuzka!
Dziewczyny, posłuchajcie mnie, wróżka powiedziała, że my do siebie wrócimy, więc na pewno będziemy razem.
Jezu, ja już nie mam siły do ciebie.
Słuchajcie, nasza Zuza właśnie osiągnęła szczyt dna. Wyobraźcie sobie, że nasza księżniczka jest na maksa przekonana, że Kubacki do niej wróci. Bo, uwaga, wróżka jej tak przepowiedziała. Czajcie, wróżka.
Po co to mówisz? Możesz przestać to nagrywać?
Tak. Wróżki, przepowiednie i rude smoki i księżniczki dla ubogich. Wygląda na to, że nasza Zuza żyje w bajce, w której myśli, że każdy facet jest na jej skinienie. Sorry, Zuza, ale taka ładna to ty akurat nie jesteś.